Jest z nami trener zwycięskiej drużyny Arki Gdynia, Wojciech Łobodziński. Witam, trenerze.
Dobry wieczór. No siwych włosów to mi przybędzie dzisiaj, pewnie trochę krócej będę żył też.
Nie tylko trener.
No. Graliśmy bardzo dobry mecz. Naprawdę graliśmy bardzo dobry mecz. Być może zgubiło nas ten wysoki pressing przez sześćdziesiąt siedemdziesiąt minut, ale, ale to było skuteczne bardzo. Bardzo mocno biegaliśmy, presowaliśmy, byliśmy intensywni, tworzyliśmy sytuację, także ten mecz powinien się zamknąć cztery zero. I byśmy tutaj siedzieli sobie uśmiechnięci, a tak do końca to te emocje we mnie buzują, bo, bo mogło się różnie skończyć. Piłka nożna uczy pokory i to też dla nas taka nauczka jest trochę. Ja nie mówię o sytuacjach, których nie wykorzystaliśmy, bo to się zdarza i, i dla mnie nie jest najważniejsze to, że my ich nie wykorzystaliśmy. Dla mnie jest najważniejsze, że my do nich dochodzimy, je tworzymy po takiej grze, jakiej chcemy. I, i te bramki były konsekwencją naszej naprawdę bardzo dobrej gry w dzisiejszym meczu. Ale jak to w piłce <laughs> bywa, mogło się skończyć remisem, więc cieszymy się ze, ze, ze zwycięstwa, bo było to ważne zwycięstwo, zasłużone zwycięstwo. Chrobremu gratuluję determinacji, bo to jest zespół ze swoim planem. Oczywiście każdy, każdy ma jakiś plan, ale, ale te drugie połowy ich są mocne i, i często zresztą mecz z Wisłą Kraków i Tychami pokazał, że to jest zespół, który naprawdę może powalczyć z każdym. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania? Proszę.
Mateusz Hawrot, Meczyki. Dwie rzeczy. Pierwsze pytanie o Pawła Lenarcika, ale nie o tę sytuację, tylko o jego zdrowie, bo tam widać było, że mocno poturbowany. A druga rzecz, czy spodziewał się pan, że Alassane Sidibe będzie tak dobry, jak był dzisiaj, jak jest?
No tak, tak. No, myślę, że długo w ogóle to zacznę od drugiego pytania. Długo trwało to i namawianie i, i, i umowa z Atalantą i w ogóle, bo tam to, to dużo szczegółów było do ugrania. Bardzo byłem zdeterminowany do tego, żeby pozyskać takiego zawodnika właśnie grającego box to box i yy, no, to jest chłopak o, o ogromnych umiejętnościach i, i, i no, przypadkowi zawodnicy nie trenują z pierwszym zespołem Atalanty Bergamo w tym wieku i, i tyle lat się tam utrzymują, mimo że on chyba tylko jeden mecz zagrał. Więc no tak, tak, jest, jest to fajne wzmocnienie, dobre i, i, i oby tak dalej. Jeżeli chodzi o Pawła, to tam jakiś problem jest, ale, ale być może z żebrami, ale, ale zobaczymy po badaniach.
Dobry wieczór, panie trenerze. Przemysław Olszewik, Przegląd Sportowy. Na początek pytanie odnośnie tej straconej bramki. Czy już trener ją może widział, czy to była kwestia błędu w przykryciu indywidualnym, czy co tam się wydarzyło, że ta bramka padła?
No wiedzieliśmy, że Chrobry żyje ze stałych fragmentów gry i ten dostarczają, w sensie ten serwis u nich jest na bardzo wysokim poziomie. Yy, niby to krycie w polu karnym może być bardzo bliskie, bo takie było. Często dobrze kryjemy w polu karnym, jeżeli chodzi o stałe fragmenty, a czasami to po prostu nie wystarcza i yy, no musimy jeszcze zobaczyć, czy to błąd w ustawieniu, czy błąd indywidualny. Na tę chwilę yy, na pewno nie będę nikogo wskazywał palcem tutaj.
I drugie pytanie, właśnie jak trener sam wspomniał, że trochę siwych włosów przybędzie po tym meczu. Można powiedzieć, że kolejny raz już w tym sezonie, bo już kilka takich spotkań było, które trzeba było po prostu rozstrzygnąć dużo wcześniej. Jaka jest trenera diagnoza? To jest jakaś kwestia mentalności, koncentracji, na czym to polega, że no to się po prostu powtarza?
No tak, w Legnicy też mieliśmy taki moment, nie? Że, yy, że, że mogliśmy wcześniej zamknąć. Ja, ja wierzę, że przyjdzie taki mecz. Był taki mecz ze Stalą Rzeszów. No czasami wiadomo, że ta skuteczność takiego napastnika jak Karol, który, który ma tego gola, czy, czy Tornikę w końcówce miał, czy Skórka, no w poprzeczkę. No, no naprawdę nie roztrząsałbym tych sytuacji tak do końca, bo, bo naprawdę na przykład Karol dzisiaj bardzo dobry mecz grał, utrzymywał się przy piłce, zgrywał, dochodził do tych sytuacji. I najgorsze co może być, to żebym ja teraz go wytykał mu, mu tę sytuację, bo ja go będę tylko wspierał. Ja go będę naprawdę tylko wspierał, bo, bo jest w dobrej formie i, i, i to nic nie znaczy, bo on, on prawdopodobnie zostanie królem strzelców w tym, w tym sezonie.
Dobry wieczór, panie trenerze, Tymoteusz Kobiela, Radio Gdańsk. Właśnie o Karola chciałem dopytać, bo miałem już okazję z nim rozmawiać przed konferencją i y, duża frustracja u niego z, z, w związku z tymi sytuacjami. Y, duże takie też, y, no może nawet obwinianie się. Pytałem o straconą bramkę, też wskazał siebie jako potencjalnego winowajcę tutaj.
Nie chciałem tego mówić.
Y, więc pytanie o to, jak pan będzie z nim pracował, no bo, no bo żeby jakaś tam spirala się nie pojawiła takiego nakręcania się, jeżeli on po zwycięskim meczu wskazuje tak dużo minusów.
Tak, tak, no w ogóle ta atmosfera w szatni po meczu nie, nie była atmosferą zwycięską i no, próbowałem im wybić z głowy to, że bo naprawdę graliśmy dobry mecz. No, no napastnik żyje z bramek, myślę, że, że, że to jest zrozumiałe jego zachowanie, także ja mam plan, ja pomysł. Pomysł mam taki, żeby po prostu dalej z nim rozmawiać, bo, bo to jest świetny chłopak, bardzo dobry napastnik i, i nie zamówię, nie zamierzam go rozliczać z tych sytuacji. Może na kawę go zaproszę.
A Kacper Skóra i ocena dzisiaj jego występu, dużo prób, dużo strzałów, brakowało no, tam dwa razy yy, centymetrów dosłownie.
No cieszę się, że Kasper w końcu takie te przysłowiowe dziewięćdziesiąt minut zagrał e, cały mecz, bo u niego mieliśmy problem ten z tymi skurczami, próbowaliśmy diagnozować ten problem.
I dzisiaj, dzisiaj ta prawa strona nam bardziej hulała w cudzysłowie niż, niż ta lewa, co się, co się wcześniej tak, tak to nie było bardzo oczywiste, dlatego fajnie, że ten balans jest. Kacper się rozwija przede wszystkim taktycznie, on, on, on nam tu dorasta, on, on rozumie już tą grę, a do przodu coraz więcej daje, więc ja, ja oczywiście tych liczb jeszcze nie ma takich, ale wierzę, że, że one przyjdą.
Andrzej Ciecierski, Telewizja Polska w Gdańsku. Panie trenerze, mówił pan siwe włosy, nerwy, emocje, wszystko okej. Ale czy podskórnie nie miał pan e, takiego zamiaru, żeby troszkę zniechęcić swoich zawodników do tego rozgrywania na tej piątce? Bo narzekacie na stan boiska, bo ono nie jest jeszcze dobre. No i powiem szczerze, że w pierwszej połowie Chrobry miał najgroźniejsze <laughs> sytuacje, które stworzyła Arka właśnie w tym graniu, szczególnie w piątce. No nie jest to najlepsze boisko.
Nie będę na pewno tego zmieniał. Oprócz tego, że wyniki są bardzo ważne, zwycięstwa są bardzo ważne, ja chcę grać dobrze w piłkę, naprawdę. Po to zostałem trenerem, po to uczę się, oglądam najlepszych, żeby, żeby tak grać. I oczywiście czasami trzeba zagrać bezpośrednio, ale żeby zagrać czasami bezpośrednio, stworzyć sobie przestrzeń, to trzeba skupić przeciwnika. I tu się raczej nic nie zmieni.
Czy jeszcze są pytania?
Jeszcze jedno mogę?
Pan Jacek?
Jacek.
Musisz włączyć.
Jacek Główczyński, Trójmiasto kropka P L. Panie trenerze, co na meczu z grubsza widzieliśmy, trener też to ładnie nam opowiedział. A co było przed meczem, jaki przekaz poszedł na spotkaniu z właścicielem, z drużyną? Czy coś nowego usłyszeliście, coś nowego się wydarzyło, natchnęło nowym duchem? Dziękuję bardzo.
Nie, nie, no bo my już tak naprawdę się przygotowaliśmy do tej sytuacji i ta dzisiejsza to była tylko formalność, dlatego my już tutaj z nowym właścicielem współpracujemy od jakiegoś czasu, mamy bardzo dobry kontakt, codzienny relacje, więc drużyna też była na to przygotowana. Także nic, nic nowego.
Panie, panie trenerze, to może ja dopytam tak na koniec. Nie czuje pan podskórnie, że jest pan w takim dość historycznym momencie, bo pan ma swoją wizję, swoje marzenia. Jest pan człowiekiem chyba, który jeszcze dużo chce zrobić w piłce jako trener. Właściciel ma też swoje marzenia i uwidacznia je. Tak podskórnie nie, nie jest to taka dla pana dość radosna chwila, że uczestniczy pan w czymś w Arce, co, co może przynieść no, coś fajnego.
Znaczy na, na to, żeby się zapisać w historii, trzeba sobie na to zasłużyć i mm, ten wynik sportowy oczywiście jest najważniejszy i ja za to odpowiadam. Ja bym tutaj y, nie chciał się zagłębiać w to zbyt, zbyt bardzo, bo, bo ja tak jak naprawdę mam swoją, swoją działkę do tego w tym projekcie i cieszy, cieszy mnie to, co usłyszałem dzisiaj na konferencji, że, że to budowanie tej tożsamości klubu Ma iść w takim kierunku, jakim ma iść i, i, i ten projekt, mam nadzieję, pójdzie, ale jeżeli nie będzie wyniku sportowego, to, to wiadomo, że, że, to, że to będzie ciężko, dlatego ja postaram się wykonać swoją działkę jak najlepiej potrafię.
No tak, gratulacje dla Arki, zdecydowanie zasłużenie wygrała to spotkanie. Dzisiaj pełna kontrola ze strony Arki w pierwszej połowie, nie ma co dyskutować, byliśmy w stanie odpowiedzieć tylko stałym fragmentem na trzydziestej, trzydziestej piątej minucie, próbować zaskoczyć, ale, ale nie oszukujmy się, no, pierwsza połowa pod dyktando Arki, bardzo mocne tempo. Cieszę się pomimo wszystko, że, że próbowaliśmy się postawić w drugiej połowie, ta bramka kontaktowa na pewno zmieniła trochę oblicze tego meczu, ale, ale Arka też przez te dwadzieścia minut bardzo mądrze grała i, i nie dała się wrzucić w ten chaos samego wyniku, więc, więc, więc kontrola i tak jak powiedziałem, wynik zasłużony. No, my szukamy pozytywów, na tyle nas dzisiaj było stać i, i, i tyle mogliśmy dzisiaj w tym meczu zrobić. Przy całym szaleństwie tego meczu ostatnią piłkę pół metra zabrakło, żeby, żeby, żeby oszukać troszeczkę przeznaczenie, no ale, ale tak jak powiedziałem, jeszcze raz gratulacje, bo, bo zasłużone zwycięstwo Arki i mam nadzieję, że zmierzają tam, tam gdzie zmierzają.
Dziękuję. Czy są pytania? Bardzo proszę, pan Mateusz.
Dobry wieczór, Mateusz Hawrot, Meczyki. Chciałbym zapytać, czego pana zdaniem zabrakło najbardziej drużynie Chrobrego dzisiaj, żeby w Gdyni ten punkt zyskać, oprócz tego pół metra w końcówce. I drugie pytanie, czy nie boi się pan w tej sytuacji w tabeli, gdzie raczej jesteście już pewni utrzymania, do baraży też jest daleko, że trochę zabraknie w końcówce motywacji, no bo będziecie drużyną, która raczej ani nie spadnie, ani do tych baraży nie dojdzie. Dziękuję.
Yy. Odpowiadając na drugie pytanie, nie sądzę, żeby nam zabrakło motywacji, bo czas i początek sezonu i drużyna, którą, którą udało mi się, że tak powiem, przejąć, nie ma charakteru takiego, nie charakteru, ma charakter i nie pozwolimy sobie na to, żeby, żeby do ostatniej kolejki nie grać o jak najwyższe miejsce, więc nie obawiam się tego kompletnie. Nie do końca się zgodzę, że jeszcze jest spokojnie, bo matematyka jest brutalna w piłce nożnej i nie, nieraz różne rzeczy pilnowała, aczkolwiek, no mówię, no dzisiaj Arka, no, no ostatnie dwa mecze byliśmy w stanie wejść na, na poziom przeciwnika, a nawet i troszeczkę lepiej, ale, ale no nie oszukujmy się, no to jest jeden z dwóch najpoważniejszych kandydatów do Ekstraklasy i, i to dzisiaj potwierdził. Nie byliśmy się w stanie przeciwstawić. Czego zabrakło? No, no myślę, że poziom przede wszystkim i, i, i możliwości Arki dzisiaj, a nasze są troszeczkę na innym levelu, ale mówię, no wiemy gdzie byliśmy na początku, wiemy, wiemy jaką drogę przeszliśmy, więc, więc stąd jakby się nie obawiam, będziemy grali o jak najwyższe miejsce w tej lidze. Ze spokojem patrzymy na to, bo, bo co innego, gdyby ten mecz był dzisiaj bardziej wyrównany, ale to, to naprawdę była pełna dominacja, więc, więc znamy swoje miejsce w szeregu.
Z czego jestem zadowolony, tak jak powiedziałem, te dwadzieścia minut na pewno dla mnie bardzo ważne, bo, bo przy tym całym szaleństwie ta bramka troszeczkę zachwiała tym spotkaniem i no mówię, no tak naprawdę Arka mogła trzecią i czwartą bramkę dużo wcześniej strzelić i zamknąć sobie spokojnie ten mecz, ale to tak jak tydzień temu my z Wisłą mogliśmy mecz swój zamknąć, nie zamknęliśmy i do końców, do końca drżeliśmy od wynik, powiedzmy, no może nie drżeliśmy, ale, ale, ale była taka nerwówka, także, także myślę, że miejsce Arki nie jest przypadkowe, my swoje robimy i a nawet gdyby komuś chciało zabraknąć tej motywacji, to ja, ja na to nie pozwolę, ale kompletnie się o to nie boję.